Dobra, nagrywa się ekran, nagrywa się. Teraz poszerzę tylko. Teraz tylko poszerzę. Dobrze, gdzie jest poszerzyć? Poszerzyć, żeby był większy. No, powiększaj się. Literki powiększać się. Jeszcze? Jeszcze. Jeszcze. Jeszcze się powiększyć. Dobrze. Tu beleczkę przesuniemy na środek ekranu. Nie za daleko. O. Teraz. Hyc, hyc, idziemy. Pan Jeka mnie zablokował, a ja jednak jestem. Dobra, jestem tu, czy nie jestem? Tak, to jest strona kształtów. Johnny, jestem. Za daleko. Zmniejszyć z 200%. Zmniejszyj się szybciej. Dobra, na 150 może być. Świetnie. Tutaj panowie się kłócili. Mnie wywalono, a oni się mogą kłócić, żreć. Proszę bardzo. Kretyńskiego.
Klawiszami lepiej będzie przesuwać. Co tu takiego ciekawego? Ale się żarli, to już nie pierwszy raz i Jeka to toleruje. Co za posrana grupa, żeby tak wulgarnie się zachowywać? I to ludzie kulturalni, poeci wielcy? Już się wczoraj żarli, dzisiaj znowu się żrą, wyzywają. Piękny przykład. No, jeszcze, jeszcze. No, pan Jeka mówi do pana Barańskiego, przepraszam, a mnie z grubej rury, no bo ja bym mu niewygodny. A to ten Kowalczyk, czy jak on tam, to jemu nic, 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 że facet się tak ostro wyraża. Oni mogą. To są wszystko funfle. Rączka, rączka myje, bo sobie klaszczą, ciumciają, srają, pierdzą. Wielcy poeci, kurczę. No tam jest kilku dobrych, jest. I są z kulturą, tak, jest, ale to tylko kilku. A grupa ma 1300 osób bodajże, czy 2000. W wierszowódce co się pochlali, litery pijane. Przecież powinien takich, co wulgarnie się wyrażają, zablokować od razu, ale nie, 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 on tylko mnie zablokował. A tu kuku, Johnny wszedł i sobie o. Sobie patrzy, patrzy.
Zmniejszamy z powrotem na 100%. Dobrze. No szybciej, co tak powoli się... Dobra. Jest. Szukamy. Znajdź. Siebie. Trzeba podciągnąć wysoko, bo tam daleko pewnie jestem. Nie, to nie dojdę tak daleko, bo to wczoraj to już dawno, bo nie ma co szukać siebie. Go zamykamy. Szybciej do góry, szybciej, szybciej, szybciej suwaczku przechodzi do góry. Członkowie. Znajdź członka. Szukamy siebie w grupie. Nie ma mnie. Wywalony. No, brak wyników. Ale tak fajnie zablokował, że nie powinien tego widzieć wcale. A tu kuku, buch, buch. Robię co chcę. Sobie czytam co chcę u nich.